Wiadomość prawa Wszechświata dla Ciebie w dniu dzisiejszym. Komunikacja kosmiczna skierowana do Ciebie w tym dniu przekazuje boską wiadomość. W tym właśnie momencie Twój przewodnik duchowy pragnie, abyś zrozumiał ważność pragnień tkwiących w Twoim sercu. Ta komunikacja pełni rolę delikatnego bodźca, aby przypomnieć Ci, że zbliżają się pozytywne wydarzenia. Twój przewodnik działa jak przyjaciel, który trzyma za Ciebie kciuki, stwierdzając, że możesz w to zaufać i jest gotów pomóc. To wiadomość pełna czułości, nadziei i szczególnej pomocy płynącej z wyższych sfer. Treść tej wiadomości dotyczy spełnienia obietnicy, na którą czekałeś, aś, cierpliwie, nadejścia Twojej drugiej połowy, partnerki na życiowej podróży. Przewodnik celebruje, stwierdzając, że to idealne połączenie. Zapewnia, że ta osoba, wybrana i zatwierdzona przez boską mądrość, uosabia Twoje marzenia, przygotowując grunt dla prawdziwie czarującego istnienia. Twój przewodnik duchowy udziela błogosławieństw poprzez tę komunikację, rozświetlając Ci drogę do przyszłości pełnej miłości i towarzystwa. Dążenie do głębokiego i znaczącego związku z kompatybilnym partnerem to podróż o ogromnym znaczeniu, często pełna wyzwań. Wiele dusz pragnie połączenia, które wykracza poza zwykłe, a Twój przewodnik, obserwujący Cię z niezachwianą miłością, oferuje gwarancję, której tak bardzo oczekiwałeś, aś. Akceptacja Twojego przewodnika duchowego dla tego boskiego połączenia jest niezwykle istotna. Zrozumienie głębokich pragnień Twojego serca i celu Twojej duszy umożliwia mu prowadzenie tego związku z niekwestionowaną precyzją. Osoba, która wkracza w Twoje życie, nie jest tylko partnerką, jest ucieleśnieniem Twoich marzeń, posiadając cechy i atrybuty rezonujące z najgłębszymi pragnieniami Twojego serca. Z tą wiadomością Twój przewodnik duchowy udziela boskich błogosławieństw. Te błogosławieństwa nie są tylko werbalnymi wyrażeniami, lecz namacalną siłą, która będzie Cię prowadzić i chronić podczas tej podróży miłości i towarzystwa. Twój przewodnik, który towarzyszył Ci przez całą Twoją podróż, oferuje gwarancję, której pragnąłeś, aś. To wykracza poza zwykłą wiadomość nadziei, to stanowcze potwierdzenie, że to połączenie, które znalazłeś, aś, zostało wybrane przez boską mądrość, zgodnie z biegiem Twojego losu.
Obietnica dostatku i szczęścia jest światłem nadziei i oczekiwania. Sygnalizuje przyszłość, w której twoje życie będzie obfite w dobrobyt i radość, idąc ramię w ramię z wybraną osobą, która stanie się solidnym filarem wsparcia podczas burz życiowych i chwil celebracji. Wpisując Amen, przywołujesz błogosławieństwa swojego przewodnika duchowego. Aby otrzymać więcej wiadomości takich jak ta, zapisz się na kanał i podziel się tym filmem ze swoimi bliskimi. Dziękuję serdecznie i pamiętaj, Bóg jest po twojej stronie. Kończę tutaj. Czekam na ciebie w następnym filmie.